<laughs> Siemanko ludzie, z tej strony Tagard i tak jak wam mówiłem, mamy halloweenowy event. A jeśli jesteś nowym graczem i twierdzisz, że takie eventy są do kitu, ponieważ nie możesz levelować, progresować i uniemożliwią ci grę, spokojnie pokażę wam sposób, jak zbić absolutną fortunę na tym evencie, dorobić się milionów, żeby później mieć właśnie te wszystkie pieniądze do wykorzystania, kiedy wszystko wróci do normy. Oglądajcie do końca. Pierwsza sprawa, pojawił się list Kili do Tagili, który pisze mniej więcej: hej, młody, co się z tobą dzieje? Znalazłem twój młot, z czym ty teraz biegasz? Martwię się o ciebie. Nie wiem, co jest grane, dziwnie się zachowują skawy, zupełnie nie wiem, co się stało z tym przedmiotem do kontroli, chyba wpadł w niepowołane ręce. No i oczywiście czuję się jakoś niedobrze. Czasem mi krwawi z nosa i tak dalej, uważaj na siebie, Kila. Mniej więcej to jest w tym liście. No i mamy tutaj kilka rzeczy, które są jakby przełożone na event, także zaczynamy. Zacznijmy od rzeczy, które zauważycie od razu. Na początku każdego rajdu każda postać, zarówno skawy, jak i P M C, spawnią się z randomowymi efektami. Mogą być to efekty pozytywne lub negatywne. <laughs> Cukierek albo psikus, trick or treat. Także możecie się zespawnić z krwawieniem, z mocnym krwawieniem, z połamanymi nogami, z wizją tunelową, z wszystkimi efektami ze Escape from Tarkov, jakie są w puli. Możecie się z nimi spawnić, tak jak wspomniałem, negatywnymi, ale również możecie zespawnić się z pozytywnymi efektami, takie jak boostujące wasze skille, na przykład plus do endurance, witalności, percepcji i tak dalej. Także bardzo dobra okazja, aby dolevelować sobie skille. Tagila z wspomnianego listu, czy tam Tagila, spełni się na każdej mapie. Ma od dwudziestu do trzydziestu pięciu procent szansy na pojawienia się na każdej mapie. Na każdej mapie jest w troszeczkę innych miejscach. Ja znalazłem go na szaletach, na lighthouse, na tych domkach, ale każda mapa ma szansę, żeby Tagila się tam pojawił, a Kila chyba jest na faktory, nie jestem pewien, nie chodzę faktorki, dajcie mi znać w komentarzach. No i wspomniany brak młota, w tym momencie Tagila trzyma kosę, wielką, jebitną kosę, także naprawdę, naprawdę fajny Grim Reaper. Nie tylko Tagila ma większą szansę na spawn i pojawia się na innych mapach, ale również kultyści. Nie wiem dokładnie ile, ale przytrafiło mi się to, <laughs> że po prostu się pojawili i po prostu mnie zgładzili. Oczywiście cały Tarkov jest wystrojony tymi dyńkami i całym halloweenowym wystrojem, także będziecie mogli też znajdować te dynie jako przedmiot w rajdzie, także pamiętajcie, żeby ich wypatrywać, żeby je złapać i przynieść do swojej kryjówki, gdzie możecie tę skrzynię otworzyć i jedzenie, które będzie się znajdowało w tej skrzyni, da wam dodatkowe bonusy w rajdzie do na przykład życia, do percepcji, do endurance, także będą te wasze skille zbufowane. Również powróciły skawy z czapkami, z hełmami, dyńkowymi, świecącymi, także uważajcie na nich. Scav karma nie istnieje, dlatego bezkarnie możecie zabijać skawy. Na skawie możecie zabijać inne skawy i nie powinniście utracić swojej karmy. Jest to troszeczkę zbugowane. Ja na kilkanaście rajdów, gdzie po prostu zabijałem wszystkie skawy, ponieważ <laughs> zazwyczaj tego nie robię, więc teraz mogłem po prostu troszeczkę poszaleć. Nie dostawałem tego debuffu do karmy, aczkolwiek raz zdarzyło mi się po zabiciu skaw gracza, że straciłem jakąś sumę skaw karmy, także uważajcie na to, ale głównie jeśli działa to poprawnie, nie powinniście dostać penalty, nie powinniście dostać kary za zabijanie innych skawów. Okej, a teraz najlepsze ciekawostki i to, co mnie kręci najbardziej, ponieważ jest w tym evencie coś, co testuje mechanikę Lightkeepera. Jedziemy. Słuchajcie, na stronie, w tym liście Kili do Tagili, na stronie Escape from Tarkov jest wspomniane, że jeśli wpiszemy ukośnik Halloween, czyli wejdziecie na główną stronę Escape from Tarkov i wpiszecie ukośnik Halloween, pojawi wam się licznik, taki licznik podobny do tego, co mieliśmy w evencie z Lightkeeperem właśnie. No i jest właśnie zgładzonych. Liczba zgładzonych. Oczywiście, kiedy sześć szóstek pojawi się na tym ekranie, tyle graczy zginie, zostanie zgładzonych. Nie wiemy, jak to dokładnie działa. Czy Killa, czy Tagila ten tą kosą musi to zabić, czy po prostu ludzie umierający w rajdach. Nie wiem, jak to jest naliczane. W każdym razie ten licznik mniej więcej co dwie, dwie i pół godziny osiąga tę liczbę. No i wtedy zaczyna się dziać. Nieważne, czy jesteś w rajdzie, yy, po prostu nagle zapadają egipskie ciemności. Wszystkie skawy są w trybie tagged and cursed, czyli znają twoją pozycję i będą do ciebie lecieć i będą cię mordować po prostu. Także szalone rzeczy się dzieją. O, gdzie oni są? Kultyści! Kurwa! Uciekaj! O Jezus! Mamy egipskie ciemności przez jakieś dwa, trzy kolejne rajdy. Nie jesteśmy w stanie zmienić tego, czy idziesz za dnia, czy w nocy. Cały czas widnieje ta sama atmosfera i ta sama noc. Oczywiście, skoro noc, to jest szansa na to, że pojawią się również kultyści i ja miałem taką sytuację, że walczyłem z graczami, bum, zapadły ciemności i Tagila wybiegł mi na plecy, po prostu mnie rozmiażdżył. Także uważajcie na te właśnie, <laughs> na, na tą ciemną noc, która przychodzi za jakiś czas. I teraz dla mnie najważniejsza informacja. Również w grze dodano flarę, specjalną flarę, którą można wystrzelić tylko i wyłącznie pistoletem. Cały czas na nią poluję, ale słuchajcie, Glorious to stestował i kilku innych ludzi. Także kiedy znajdziecie tą flarę i wystrzelicie ją z pistoletu w obrębie, na jakimś terenie, jeśli są tam skawy, nawet bossy, stajecie się absolutnie przyjaźni dla nich. To znaczy nie będą was atakować, będą was ignorować, nawet będą po prostu walczyć razem z wami, jeśli zobaczą jakiegoś innego gracza. Także na P M C Kiedy użyjecie tej flary, wszyscy wokoło w danym rejonie są przyjaźni dla was, cała sztuczna inteligencja. No i oczywiście to bardzo ekscytujące, ponieważ zdecydowanie Battlestate zawsze, kiedy wprowadza jakieś, jakieś eventy, to testują, po prostu testują jakieś mechaniki, mechaniki nowe wprowadzane do gry później i jak wiecie, Lightkeeper ma być tym traderem w grze, z którym będziemy mogli się do niego dostać, będziemy mogli z nim wchodzić w interakcję, ale tak jak Nikita wspominał wcześniej, aby się przedostać przez ten most, przez ten, przez ten mur, przez tą drogę długą do latarni, będzie potrzebny specjalny przedmiot, żeby snajper nas nie zastrzelił i właśnie ta flara, to urządzenie moim zdaniem testuje dokładnie, dokładnie tę mechanikę. A wy co myślicie? Czy znaleźliście flarę? Dajcie znać w komentarzach. I teraz dla wszystkich nowych graczy, którzy się frustrują, że ten event jest za trudny, cały czas mnie zabijają, nie jestem w stanie po prostu nic zrobić, nic ugrać. Jasne, eventy są zazwyczaj frustrujące dla nowych graczy, ale pamiętajcie, że potrwa on tylko i wyłącznie do wtorku, a wy możecie naprawdę zbić fortunę. Jeśli nie podoba wam się event, możecie po prostu przestać grać, a jeśli chcecie coś osiągnąć w Escape from Tarkov, to dlaczego nie skorzystać z tego eventu i nie zarobić po prostu milionów? I już tłumaczę, jak to robić. Tak jak wspomniałem, na początku każdego rajda postać startuje z debuffami, ale jest jeden debuff, który pojawia się zawsze i za każdym rajdem. Po prostu z większą częstotliwością ucieka ci energia. Jak wiecie, aby uzupełnić energię, potrzebne jest jedzenie. I jak to zrobić? W tym momencie możecie zdobyć naprawdę bardzo dużo pieniędzy, jeśli chodzi o sprzedawanie na rynku jedzenia, ponieważ wszyscy potrzebują tego jedzenia i właśnie ta energia im ucieka bardzo szybko. Zazwyczaj gracze przynoszą w ogóle na rajd jakieś żarcie, więc jeśli jesteś początkującym graczem i nie możesz sobie poradzić z obecną sytuacją, do wtorku masz wspaniałą okazję, aby zarobić właśnie na jedzeniach, a jeśli chcesz poznać najlepszy sposób, jak najlepiej farmić jedzenie, no to sprawdź któryś film tutaj. Jeśli coś się oczywiście wydarzy, dam wam znać w zakładce społecznościowej albo zrobimy nowy materiał. Jeśli o czymś zapomniałem, dajcie znać y, oczywiście w komentarzu. Bawcie się dobrze. Życzę udanego eventu. Powiedzcie mi, co o nim myślicie. Zdecydowanie nie jest on taki over the top, że wszyscy, wszyscy kultyści są nagle na, na, na mapach, a też jest taki stonowany, że można sobie pograć, a czasem coś się dzieje. Mnie się event podoba, w miarę jest ok, także pamiętaj, żeby polubić, subskrybować kanał, no i do następnego.